Bolesław Chrobry na północy.
Północ to kraje skandynawskie, Królestwo Danii, Norwegii, Szwecji. Słowianie połabscy na północnym zachodzie, a Prusowie i Jadźwingowie, zwani Getami, na północnym wschodzie.
Dania. Bolesław, który wyprawiał się na Obodrzytów i Wieletów, na pewno znał choćby ze słyszenia duński gród Hedeby. To było centrum życia handlowego i rzemieślniczego na północy Europy. Miejsce, gdzie krzyżowały się szlaki handlowe z Rusi, Germanii, Anglii i Bizancjum. Handlowano tam solą, winem, suknem, skórami, bursztynem i niewolnikami. O port i gród Hedeby były toczone walki. I w dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku cesarz Otton drugi wyruszył z Saksonii i zdobył Hedeby. Chrześcijański król Danii Harald Sinozęby i jego norweski wasal Hakon zostali pokonani.
Los Danii był bardzo podobny do losu Polski. Przyjęła chrzest w dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, o rok wcześniej, i jak Polska stawiała opór imperialnym zapędom Sasów niemieckich.
Ale po śmierci Ottona drugiego w dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku syn duńskiego króla Haralda Sinozębego, Swen Widłobrody, odzyskał Hedeby, wypierając Niemców. I potem Swen powstał przeciw Haraldowi, syn przeciw ojcu. Wojna domowa w Danii, Swen Widłobrody przeciw Haraldowi Sinozębemu. Był rok dziewięćset osiemdziesiąty piąty. Bolesław Chrobry pozwala wikingom osiąść w warowni Jomsborg na wyspie Wolin.
Warownia Jomsborg została założona na, według sagi, Jomswikinga sagi, na wyspie Wolin przez uciekinierów z Danii. Wikingów, którzy uciekali przed gniewem króla Swena Widłobrodego.
I ich dowódca, Jarl Palnatoki, wysłał posłów do miejscowego władcy, który był nasz Bolesław Chrobry, i zaproponował, że będzie mu służył razem z drużyną jako najemnik, najemny żołnierz. A Bolesław zgodził się na to i pozwolił im zbudować na, na Wolinie warownię, którą wikingowie nazwali Jomsborg. I od nazwy tej warowni ich zaczęto nazywać Jomswikingami albo po polsku Jomsborczykami. Później w wyniku wojny domowej w Danii w Jomsborgu znalazł się król Harald Sinozęby, który ciężko zraniony w bitwie uciekł do Jomsborga i tam umarł z ran.
Szwecja. Bolesław odprowadza swoją siostrę Świętosławę do Szwecji.
W dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku książę Mieszko pierwszy był już na tyle poważnym władcą, że zwrócił się do niego Eryk Zwycięski, władca Szwedów, o rękę jego córki. Wiosną dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku uroczysty orszak wypłynął z Gdańska do Birki, stolicy ówczesnej Szwecji. Tam też nastąpiły zaślubiny, którym przewodził starszy brat panny młodej, Bolesław, zwany Chrobrym.
Eryk Zwycięski pokonuje Styrbjorna Silnego w bitwie niedaleko Uppsali i jednoczy ludy skandynawskie. Zostaje królem Szwecji. Przyjmuje chrzest, ale potem wraca do pogaństwa. Żoną Eryka jest Świętosława. Żyją razem przez dziesięć lat, aż do śmierci Eryka w dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Mają córkę i syna Olafa Skotkonunga, który wkrótce zostaje pierwszym chrześcijańskim królem Szwecji. O roku dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. Wiele działo się wtedy.
Najpierw Słowianie Połabscy. Bolesław wspiera cesarza Ottona trzeciego w wyprawie na Wieletów i Obodrzytów.
W dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku doszło do zawiązania koalicji chrześcijańskich państw przeciwko pogańskim Słowianom połabskim sprzymierzonym z Duńczykami. Cesarz Otton zawezwał na wspólną wyprawę Bolesława Chrobrego. Była to okazja, w którym obaj władcy zapoznali się ze sobą i zaprzyjaźnili. Celem wyprawy była stolica Wieletów, Radogoszcz, pod którą spotkały się wojska cesarskie, wojska Polan oraz wojska czeskie pod wodzą Sobiesława, brata świętego Wojciecha. Wynik tej bitwy był prawdopodobnie korzystny dla koalicji chrześcijańskiej.
Pierwszy jarl Jomsborga, Palnir Tokesson, znany jako Palnatoki, stworzył coś w rodzaju zbójeckiego zakonu pogańskich wojów i ustanowił dwanaście praw. Pierwszym było: nie może być Jomswikingiem ten, kto ucieka przed równym sobie lub nieco mocniejszym siłą lub orężem. I tak dalej. Przyjmowano do drużyny tylko ludzi, którzy bezżennych, nie mogli, nie mogli się żenić. Jeśli ktoś chciał się ożenić, mógł oczywiście to zrobić, ale musiał odejść z drużyny wtedy. Przyjmowano mężczyzn w wieku od osiem, między osiemnastym a pięćdziesiątym rokiem życia. Kobietom wstęp do Jomsborga był zakazany, jak to mówi saga, po wsze czasy.
Norwegia. W dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Olaf Triggvason, norweski książę, wyruszył z Jomsborgu z dużą flotą i zajął Norwegię. I zaczął tam wprowadzać chrześcijaństwo. Ale nie panował długo.
Oto Duńczycy sprzymierzyli się ze Szwedami przeciwko Norwegom.
Dania i Szwecja razem wydały Norwegowi bitwę pod Svold. To była wielka bitwa morska. siedemdziesiąt okrętów koalicji przeciw dziesięciu okrętom Olafa.
W tysięcznym roku doszło do bitwy koalicji duńsko-szwedzkiej z władcą Norwegii Olafem Tryggvasonem, w której brali udział Jomsborczycy i łodzie Słowian. Bitwa ta zakończyła się klęską Norwegów i śmiercią Tryggvasona.
Gdzie jest Svold? Nie wiemy. Ale wiemy, że Norweg Olaf Triggvason nie chciał się poddać i ostatecznie skoczył w morze i utonął.
Zbliża się rok tysięczny i wraz z nim zbliża się koniec świata. Co to będzie? Mroczne nastroje ogarniają zachód Europy. Aż nagle w oknie Bazyliki Świętego Piotra w Rzymie pojawia się papież Sylwester drugi i ogłasza: końca świata nie będzie. Wszyscy nagle się cieszą i świętują Sylwester. Tak było w Rzymie, a w Danii włada Swen Widłobrody. W Szwecji Olaf Skotkonung, syn Eryka i Świętosławy. Jest już po śmierci Eryka Zwycięskiego i Świętosława, siostra Bolesława Chrobrego, jest wdową. Bolesław śledzi losy swojej siostry Świętosławy po śmierci jej męża, Eryka Zwycięskiego. Może to trochę zaskakuje, ale Świętosława wychodzi ponownie za mąż, za króla Danii Swena Widłobrodego. W tej sytuacji król Szwecji, jej syn Olaf Skotkonung i król Danii, jej mąż Swen Widłobrody zawierają sojusz.
Więzami, które złączyły obu sprzymierzonych, stała się znowuż Świętosława Sygryda.
Olaf i Swen Widłobrody zwyciężyli pod Svold i podzielili się Norwegią, a Świętosława
poślubiła władcę Danii Swena Widłobrodego. Stała się matką Kanuta Wielkiego, jak i Hartkanuta, dwóch wielkich władców Danii.
Następuje zbliżenie Danii i Polski, które trwa kilka lat, aż do tysiąc siódmego roku.
W tymże tysiąc siódmym roku Swen Widłobrody wygnał Świętosławę z swojego królestwa.
Bolesław przyjmuje pod swój dach siostrę Świętosławę.
Schroniła się ona u brata Bolesława na Ostrowie Lednickim. Dopiero w tysiąc trzynastym roku synowie Świętosławy, Kanut z Hartkanutem, przypłynęli do Jomsborga odebrać matkę. I Bolesław Chrobry w uroczystym orszaku oddał synom ich matkę.
Znajdujemy się we współczesnej warowni Jomsborg, która znajduje się w Warszawie, na Żoliborzu. Zbudowałem ją tu w dwa tysiące dziesiątym roku i jestem dowódcą drużyny rekonstrukcyjnej Jomsborczyków, czy Jomswikingów, jak ktoś woli. Organizujemy tutaj y, imprezy historyczne, festiwale, żywe lekcje historii dla szkół. W marcu tego roku zorganizowaliśmy tą y, inscenizację wizyty króla Bolesława Chrobrego w warowni Jomsborg. Bolesław przyjechał tutaj konno, w asyście dwóch konnych wojowników. Przywitaliśmy go i odpowiednio uhonorowaliśmy.
Święty Wojciech po zamordowaniu jego braci schronił się u Bolesława Chrobrego w Gnieźnie. Tam miał do wyboru albo wrócić do Pragi, albo ruszyć na misję. Udał się do kraju Prusów. Po drodze ochrzcił lud kaszubski w Gdańsku i ruszył przez Zalew Wiślany na północ.
Bolesław zbierał ziemię Słowian, co było zgodne z planem cesarza Ottona trzeciego. Zatem wspierał Bolesław misję chrystianizacji, którą podjął Wojciech, późniejszy święty. Dał misjonarzowi ochronę wojów. Jednak Wojciech tych wojów po jakimś czasie odesłał z powrotem. Kazania o nowej wierze chrześcijańskiej poruszyły Prusów i wzbudziły niepokój kapłanów pruskich. Nakazano Wojciechowi z kilku towarzyszami opuścić kraj. I misjonarze odpłynęli, ale niedługo przypłynęli z powrotem.
Gdy święty Wojciech odprawiał mszę, został przebity oszczepem przez niejakiego Sikko, kapłana pogańskiej religii. Za relikwie, czyli głowę, ciało i ramię świętego Wojciecha, Chrobry zapłacił złotem.
Stało się tak, że Polska uzyskała pierwszego świętego, uzyskała swoje relikwie. A relikwie były potrzebne, żeby móc wybudować i konsekrować katedrę, siedzibę arcybiskupa.
Jego szczątki stały się fundamentem i podstawą pod nową metropolię w Gnieźnie, najświętsze miejsce Polan. Aby uczcić przyjaciela i bardzo szybko kanonizowanego świętego, Otton trzeci udał się na piechotę do Gniezna.
Bolesław pielgrzymuje do Tenkit, do miejsca śmierci świętego Wojciecha.
Ogromna wyprawa przepłynęła wzdłuż Mierzei Wiślanej, dobijając do północnych wybrzeży krainy Prusów. Tam w Tenkitach odnaleziono miejsce przy udziale brata Wojciechowego Radzima Gaudentego, a potem idąc na wschód, pomiędzy dorzeczem Pregoły a Niemna, cały orszak dotarł do Brześcia nad Bugiem. Po drodze stoczono bitwę z Prusami, prawdopodobnie w okolicy ich grodu Twangste, przyszłego królewca. Cała ta ziemia uznała zwierzchność Bolesława. Nazwano ich getami, dlatego też na grobowcu Bolesława Chrobrego widnieje napis Rex Polianorum et Getorum.
Chwalebne plany, decyzje i bitwy Bolesława Chrobrego. Bolesław chroni pokój na północy i umacnia sojusz z Erykiem Zwycięskim, żonatym ze Świętosławą, siostrą Bolesława. Bolesław zgadza się na warownię Jomsborg i dzięki temu ma swoich najemników, duńskich wikingów. Bolesław wspiera misję Wojciecha, dzięki czemu uzyskujemy arcybiskupstwo i niezależność od kościoła niemieckiego.